Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy grali w Spidermana. Jak wiecie, chyba już widzieliście taką grę. O taką. Widzieliście. No właśnie. Musieliście widzieć. No bo ja dzisiaj w nią będę grał. I dzisiaj specjalnie dla was powtórzę obóz więźniów. Jak wiecie, może pokażę wam kostiumy. Oryginalem jest tutaj. Tutaj jest też taki niefajny, taki, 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 taki. O, okej, jeszcze takie są. Ale ja dzisiaj będę, ale wy napiszcie w komentarzu, jaki najbardziej lubicie. O, jeszcze tutaj są. Takie, taki, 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 taki. O, i taki jeszcze. Ale ja dzisiaj gram o tym. Albo nie, wezmę tego. Ten jest bardzo mega fajny. I muszę sobie zmienić pogodę, no bo nie lubię no bo nie lubię tego. Grać w dzień na jakichś konkretnych. Lubię sobie tak latać po mieście dniem, ale robić konkretne rzeczy to nie. I tutaj mamy, mogę tutaj jeszcze takie coś. O takie. Zachód słońca, ale to jest najgorsza pora dnia. Ale noc jest tutaj mega. I najlepiej on świeci w nocy, ten kostium. Patrzcie, jak ładnie wygląda. On jest bardzo fajny. Teraz lecę. A wy zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jakbyście chcieli. A tutaj jaki ładny. <laughs> Jakbyście chcieli być takim Spider-Manem. I sobie tak latać po mieście. Okej, już jesteśmy. Tutaj. O, jak ładnie w ziemię wylądowałem. Powtarzam. I jak widzicie, jesteśmy tutaj. I oni mnie ostatnio bardzo mocno wkurzyli. Więc dlatego dzisiaj będę naprawdę dla nich ostry. Już mnie jeden zauważył, ale o nie, już dwóch. O nie, już wszyscy. No nie.
Nie wiem, czy wiecie, ale możecie zobaczyć też moje inne filmy. Na przykład musicie wpisać Skibidi Sigma. Tak się nazywa mój kanał na YouTubie. Ale będzie mi bardzo miło, jak zostawicie suba i łapkę w górę. I jeszcze może jeszcze ja w różne gry gram, ale w tą będziemy też grali. To nie jest tylko, że my i lepiej, żebyście tą łapkę w górę zostawili i suba, no bo się dopiero rozwija ten kanał. To dlatego. Oni czasem tutaj śmiesznie sobie gadają. Ja tutaj lubię sobie pożartować. O, teraz na przykład. A teraz to, panie, przesadziłeś. Oj, przesadziłeś. Jak widzicie, to ja teraz żelazne ramiona wyciągnąłem, ale to nie jest ten kostium do tego. No bo tutaj każdy kostium też ma swoje umiejętności, ale ja tak połączyłem. No ale niezbyt ładnie tak wygląda, no bo czerwony, żółty i czarny. To niezbyt, o nie, bo zginę. Uff. O, straszne.
Wszyscy co do jednego we mnie celują, więc uwierz mi, mnie też na tym zależy.
No i proszę, jak go się dusi. Opa. Spadaj pan. To nie jest tak, że to tak trudno. No bo jak dostałem tą grę, to trochę taki, jeszcze tak nie lałem się, tylko tak ciągle robiłem, ale teraz to ja już tak umiem w to grać bardzo dobrze. No i tak opanowałem to, że tak się leję z nimi. Ale na przykład ja gram w takie gry jak Roblox, Minecraft. Będziemy jak najwięcej gier grać. No. O, jak pana rzuciłem.
Ile bym dał, żeby chociaż raz do walki dołączył ktoś, kto chce pomóc mnie. Albo żeby chociaż mnie chciał zaszkodzić.
A jak ładnie ich leję. No dawaj. No i co, panie?
O nie, bo zaraz zginę, zaraz zginę. Ale nie mogę tutaj zginąć przed moimi widzami, bo będzie mi wstyd. Ale nie zginę. Już tak mam więcej HP. O ty gruby. Z kim zadzierasz? Gruby, gruby, gruby. Mam jedno HP. Jedno HP. O Boże. O Boże, o Boże. No. I dobrze tak. Ładnie, ładnie. Zaraz już będzie po wszystkich. I teraz uważaj, chłopie. Gdzie jest jakiś... A, tutaj był. A tu w grubego nie, w grubego nie. Gruby to się zdenerwuje. No grubego nie powiedziałem. No. A ty się tutaj... Co tutaj? Co ten gruby robi? Gruby opaluł się. Oj, gruby, moje żelazne ramiona muszą wkroczyć do akcji. No i skończono. Jak ładnie.
Yuri, więźniowie z bronią już czekają zapakowani w sieć.
Dzięki. Nie dalibyśmy rady zatrzymać ich bez przypadkowych ofiar. Mam nadzieję, że mieszkańcy ci podziękują.
O Boże, jakie współczucie. No właśnie, praktycznie to już skończyliśmy. No ale jeszcze chciałbym jeszcze coś zrobić na koniec. Wam pokazać. To jest Nowy Jork. Ja skoczę z największej tutaj ten. Pokażę wam jeszcze wieżowiec Avengers. Tutaj. No bo to jest takie miasto i jeszcze z najwyższego budynku skaczę. Jest tutaj, to jest Empire State Building. Możecie sobie wpisać to na Google i wam wyjdzie taki wysoki bardzo. Ale najwyższym, każdy wie, że najwyższym na świecie jest Burj Khalifa, a tutaj jeszcze gołębia muszę złapać.
O Boże. Już złapałem gołębia, teraz muszę lecieć nie na Burj Khalifa, tylko na Empire State Building. Burj Khalifa to jest w Dubaju. Nie widzę tego. A tutaj. Teraz dobrze? Nie. Teraz? Teraz? O, teraz dobrze. Tam musi być ten Empire State Building. Już widzę. O, to tam. To tam. Ja się będę na to wspinał. I zobaczycie, co się stanie. Patrzcie, jakie to jest wysokie. Jeszcze miałem pokazać wam wieżowiec Avengers. To zaraz wam pokażę, tylko że najpierw miałem to pokazać. I jeszcze to z tego zeskoczę. Piszcie w komentarzu, co miałbym zrobić w tej grze. No bo tutaj bardzo fajne rzeczy można robić. Okej. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy i... Ale fajne. Fajnie było. Teraz musimy iść a tutaj wieżowiec Avengers. Tutaj na posterunku się przejadę, żeby mi nie było, żeby długo nie zajmowało to czasu. Okej, teraz gdzie jest wieżowiec Avengers? O, już jest. Ale on fajny. Nie mogę tam wejść, nie mogę tam spotkać Kapitana Ameryki ani Ironmana. Widzicie? Patrzcie. No, Avengers. Tutaj, jak widać, nie mogę wejść przez te drzwi. Nawet mają wycieraczkę na buty. Wow! Chyba było najmniej, co mogło ich kosztować. Ale teraz ja się na to wspinam. I też z tego zeskoczę, no ale to też jest o, to też jest bardzo wysokie. O, jeszcze tutaj gdzieś plecak jest. Jeszcze zobaczymy, co to jest w tym plecaku. Jak ktoś ma taką grę, to piszcie w komentarzach. I czy wam się taka gra podoba.
Ale też możecie mieć dwójkę i Milesa Moralesa. Okej, co to jest?
Nadal nie mam pewności, czy otwierając to uwolniłbym Sandmana. Wolę się nie przekonywać.
A, okej. A miałem z tego zaskoczyć jeszcze. No. Okej. Helikopter, helikopter, helikopter. No. I... O. Aż się piach jakiś posypał. O, tutaj widać, że jest przestępstwo. Ale to już ostatnia rzecz, jaką robimy. To pościg jest. To nawet ładnie. Jak oni mogą mnie zauważyć, te demony? Nie powiedziałem wam o tych demonach. To są tacy w maskach. Oni dla niektórych mogą być straszni trochę. Ale tak przeważnie to nie są. No bo oni nie... To są tacy Chińczycy tam.
O, bomba w ciężarówce. Trzeba ją unieszkodliwić.
Bomba w ciężarówce. W niego! A, bo ja... Bo to... O! A to było wieżowiec Avengers, ja to walnąłem. Kapitan Ameryka... Kapitan Ameryka tarł, sprzątał i patrzy, a co to tam leci? A tam bomba leci przez Spidermana. No. I up. Ładnie. Teraz tylko ten. A, bo on taki elastiko jest. Oj, doigra się. No. O, okej. Czyli na tym kończymy ten filmik. No. Zobaczcie jeszcze raz na ten wieżowiec. Avengers. O. I jeszcze będę nagrywał tego Spidermana. Pa, pa, widzowie.